Jeśli zobaczycie dwóch typów jedzących majonez w podziemiach marketu, błagam, nie dzwońcie po policję. Dziś porywamy się na rzeczy, które teoretycznie są niemożliwe. Będziemy łamać prawa fizyki w najmniejszym aucie świata. Sprawdzimy, czy królowa polskiej gastronomii faktycznie karmi tak dobrze, jak mówią, i spróbujemy odtworzyć przepis, o którym świat wolałby zapomnieć. Żeby zdążyć przed pierwszą gwiazdką, podzieliliśmy się na dwa obozy. Ostrzegam, to nie jest film o idealnych świętach. Odłóżcie wałki do ciasta, zapnijcie pasy. Zaczynamy! Team A, czyli arczi i ja, ruszyliśmy w drogę rydwanem ognia, znanym szerzej jako Smart. To jest auto, które ma więcej wspólnego z kosiarką niż z motoryzacją.
A teraz idziemy gdzie, Marcinie?
Do miejsca, gdzie nas nigdy nie spotkacie.
Nie no, raz kiedyś byliśmy.
Wiesz, jak nam sobie poradzić? A tak szczerze.
Ja się jednej rzeczy obawiam tylko, że tam jakiś nieoddany.
W jakiej? O Boże!
Ja się nie przyznaję, nie mam karty.
Jak oni ci powiedzą 11 tysięcy za dzieci z Bullerbyn? Do zapłaty?
Nie podoba mi się tak.
Ale zajebiste ujęcie.
<laughs> Ja pierdolę.
I tak będziemy gadać. Nowy YouTube. Zgadzasz się?
Nie!
I tak jak ślepej kurze trafi się ziarno, tak nam po drodze trafił się billboard. Knajpa po rewolucjach pani Magdy. O kurde, Artur! Tu Magda Gessler miała metamorfozę!
La Piccolo stracą.
Ty, Magda Gessler, jemy tutaj! Dobra, ale idziemy tu na pizzę, jak wypożyczymy książkę.
Tak?
Oczywiście.
Zabierasz mnie?
Zapraszam cię. Miejsce, miejsce, jest miejsce.
O, i to jest, i to jest, o, to na mnie czekało, proszę, o.
Ty. I tak się zajeżdża. Biblioteka pana Kleksa! No i wchodzimy. Norwid, Biblioteka Wojewódzka. Arczi wyglądał, jakby wchodził do Hogwartu, a ja czułem się troszkę jak łysy w składzie porcelany, czy jakoś tak.
Przysięgam, nie wiem, co tu mam zrobić teraz. Ty, klamer, gdzie nasze pierwsze kroki? Dział Informacji Regionalnej Bibliotecznej, wypożyczalnia główna. Ale to my musimy kartę, bo nam nie wypożyczą bez karty.
Podeszliśmy do lady gotowi na najgorsze, ale stał się cud. System milczał. Nasza kryminalna przeszłość biblioteczna uległa przedawnieniu. A ja miałem taką bogatą historię wypożyczania.
No i się zmarnowało.
Się zmarnowało.
Może i dobrze. Bo to było 365 dań za 5 zł. Tylko ciekawe, czy to jest co innego, czy to jest po prostu ta, nie?
Dobra, najpierw się, do kiedy się umawiamy? Na zwrot?
A to ja mogę wynieść stąd?
A chce pan?
Jak można, to byłoby super.
Mamy to. Wypożyczyliśmy perłę wydawniczą z 1868 roku. 365 obiadów za 5 zł, autorstwa słynnej Lucyny Ćwierczakiewiczow. Ja też nie wiedziałem, ale jest to dzieło kobiety, która w XIX-wiecznej Warszawie sprzedała więcej egzemplarzy niż Bolesław Prus czy Henryk Sienkiewicz, budując tym samym prawdziwą fortunę.
No dobra, mamy. Mogliśmy wziąć na wynos, więc lecimy.
Szybki rekonesans na parkingu i decyzja zapadła. Skoro mamy gotować staropolsko, to zakupy robimy tylko w jednym miejscu. Rynek w Zielonej Górze, czyli Konfin.
Tutaj taki mamy ryneczek.
Patrz, jaki tu gościu wita.
O, ty, my ryneczek, to jest targowisko. Targowisko, tak.
Od razu widać, że to nie jest market. Warzywa tutaj nie wyglądają jak klony z fabryki.
<laughs> Ty głupi jesteś. Dobra, bierz to. No, ale widzę, no widzę, to wszyscy to widzą. No idź, idź to zapłać, kup w końcu.
No idę zapłacić.
Człowieku, no.
O czym zapomnieliśmy?
O czym?
No o czym?
No nie wiem.
Najważniejszym.
No nie wiem, no dobry punkt.
No choinki, byku!
Ach, Jezus Maria, ty jesteś głupi. Jesteś głupi.
No jakby święta bez choinki?
Jezu, zobaczcie, jakie mam wahania nastrojów. <laughs> Pojedziemy do szkółki też.
Byliśmy w bibliotece, jedźmy do szkółki. <laughs>
Ty, a może coś najpierw zjemy?
Tak, wracamy do pani Magdy Gessler.
Tak.
Ponoć mają tam pizzę, która leczy duszę i prostuje kręgosłup moralny. Sprawdzamy.
Pani Magdo, zaszalała pani.
Czasem.
Jeszcze nie spróbowałem, ale już wygląda konkretnie. A, zobaczcie, pieczone takie. W piecu pieczone, dobre. No ty ładnie mi wyrolowałeś, to twoja faktycznie lepiej wygląda. A tu anchois tutaj w ogóle nie widzę.
Ale jak moja, przecież są nasze, nie moje.
A, to dobrze.
Co chcesz powiedzieć?
Przepraszam.
Pani Magda Gessler stworzyła pizzę dla bardzo wąskiego grona ludzi, bo ta anchois to jest mały procent ludzi, którzy lubią. Smakują mi bardzo przypalone boczki. Dają fajną taką nutkę węgielka.
Delikatne.
Delikatne, no. No dobra. Tutaj mamy no na żółto. Nie chcę mówić, ale to jest zapiekanka z chlebem.
Ciekawy ten sos może być. Wiesz? Ale sos paprykowy to jest coś innego. Tylko ciekawe.
Ale jaja. Ja bym musiał to posolić człowieku. Ziemniak, ty jesz tylko zapiekankę.
Słuchaj, powiem ci tak.
No coś innego.
Warto chyba spróbować. No, zwykłą pizzę można zjeść wszędzie.
Mhm.
Ale żeby zjeść, no jadłeś pizzę z ziemniakiem? Nie jadłeś.
Nie.
Pizzę z anchois pewnie jadłeś.
Jadłem.
No. A ja dzisiaj zjadłem dwie inne pizze, bo taką z salami to można wszędzie zjeść. Nie jest to ciekawe, no.
Spróbujcie. Miejcie otwarte głowy, testujcie. Ale żeby było jasne, to jest tylko nasza opinia. Idźcie, jedźcie, wspierajcie gastronomię. De gustibus non est disputantum. Brzuchy pełne, więc ruszamy po choinkę. Którym jedziemy?
No nie tym.
Ale zielony by nam pasował pod choinkę, stary.
Mam nadzieję, że fura druga odpali, bo nam się wszystko rozładowało w mrozie. Kurde, dawno nie jechałem tym sprzętem.
Dobra, poczekaj, jak na filmach. W zwolnionym tempie.
Czekaj, nie od tego. Dobra, jakie zwolnione tempo, jak ja nie od tego kluczyk.
No. Ja pierdzielę.
Nawigator z prawej nawiguje teraz. Nie może ogarnąć GPS-a.
No ty zobacz, co się dzieje z GPS-em w ogóle. Ej, my jesteśmy w dupie. Wyłączą nam GPS zasięg i nic nie zrobimy.
Ty nie zrobisz, jak kiedyś na mapie jechałem.
Aha, na mapie.
Na atlasie nawet, po Prowansji.
No.
Naprawdę, jeździłem po Prowansji na takim atlasie.
Wtedy co, zbierałeś morele?
Tak.
Przyjazdu została zaktualizowana. No i jedziemy i wszystko jest z powrotem online. Te twoje historie o mapach w dupie już, bo jestem z powrotem online. Prosto i w lewo, panie!
Witam, witam. Ja dzwoniłem się do pana odnośnie drzewka, żeby sobie tam samemu je wyciąć. To czekamy.
Super, czekam. Zaraz się okaże, że one są po 200 zł, jak mi się busem opłaca tu przyjechać.
No pewnie, że są za 200, myślę, że za ile będą.
No jak? Od 50 do 100. To proszę powiedzieć, co my możemy wybierać, co chcemy, czy jak to jest? No to dawaj, klamer. Mówiłeś nie.
Ja zawsze słabsze drużyny wspierałem.
<laughs>
Ja biorę tą, nie wiem jak ty.
Suszka? Ale suszkę to łatwo wyrąbiesz. Elegancko, piękno.
Nie?
Tak. A, wiedziałem, że mnie robisz.
Pierwszy raz tak chyba ci robisz, co? Ale ci ładnie idzie. Dobra, wymiana.
Jedziesz, młody.
Idziesz.
Ale musisz z góry, a nie tak. Czy ty nic nie wyrąbałeś?
Wymiana. Brawo. Już ją od razu wyciągnij. Ale kujące są skurczybyki. Co za rodzaj? Ja, tak się nazywa? One tak kują, że aż szczypie. Ale turbo mam na to alergię już czuję. No mam...
No to super.
Ale jest.
O, elegancko, kurde.
Teraz najlepsze. Logistyka level hard. Mamy dwumetrową choinkę i smarta, który ma bagażnik wielkości schowka na rękawiczki. Trzymasz?
No dobra, ty. No dawaj, ciągnij. Się pchaj. No klamer, no nie, no żarty zestroisz?
Co?
Ej, no to jest moja bialutka kurtka, dziadu.
Ale co ty mówisz? Jak? Do chodzenia? To nie jest to do...
Bóg cię opuścił, człowieku. To jest mój inny imidż.
Ty w niej chodzisz tak na co dzień po ulicach?
Nie na co dzień, tylko do kościoła. <laughs> Nie będę komentował. Dobra, jedziemy tak.
Nie, tego jeszcze nie wiemy.
Kolega trzyma.
Oczywiście wracaliśmy drogami prywatnymi, bo BHP i przepisy drogowe to nasza pasja. Potrzebujemy waszej pomocy.
Czekaj, jak się pojawia słowo pomoc, to the number you are trying to reach is currently unavailable.
Ale ładnie powiedziałeś unavailable.
Musisz po polsku, bo ja nie wszystko zrozumiałem.
Dobra, stawiamy się. Za ile będziecie?
Za minutę, jesteśmy pod, wybiegajcie.
Już.
Dobra, czyścimy gacie, idziemy. Pa.
Pa. Czyszczę gacie.
Ty. Właśnie, co za tekst? Oczywiście gaci, żeby przybiec. Ja pierniczę.
Ty, mamy bramę! O nie, zerwała się brama o flaszkę.
Czekaj, pierwsze pytanie podstawowe, czy gacie wyczyściliście, tak?
No widzisz.
<laughs> Ja.
Jezu.
Tylko miała być choinka, nie kaktus. Au!
Jak... Przecież my to z lasu rąbaliśmy.
No widać, <laughs> idziemy, ale fajnie, już klimat świąt.
Team B ruszył na łowy z entuzjazmem godnym emerytów w dniu wypłaty czternastki.
Ahoj, to se my!
Witajcie w świątecznym vlogmasie od nas!
Jedziemy na zakupy i już powstał pierwszy mały problem. Wiem, że Krzychu nie ma pieniędzy na zakupy.
Wiem, że nie wzięliśmy karty firmowej. No i pytanie, co jest u mnie na koncie, ale chyba też nie za dobrze przed świętami. No, więc będzie chyba na ładne oczy zakupy robić. Nie ma to jakiś męski wypad zrobić na zakupy, a tu już szafiarka się uruchamia, nie?
Bo nie, a który byś mi wybrał? Bo może mi pomożesz.
Wiesz, który bym ci wygrał?
No.
3XL.
Ej, to jest Przemek XX. Jak już nie będzie większego, to nie wejdę.
Wiesz, co wyglądasz jak? Na Wielkanoc ta pisanka. <laughs>
Ej, ciasne. Widzowie, powiedzcie, to może takie być, czy to za małe? Będzie pasowało? A, to biorę, dobra.
Będzie piękne. No a ja.
Żeby nie dać ciała przy garach, panowie postanowili odpalić koło ratunkowe. Wyciągnęli telefon i niczym w milionerach zaczęli dzwonić do bliskich, żeby podpytać, co tam się kładzie na stół, żeby nie było siary.
Barszcz, pierogi i karp.
Opłatek.
Dziki w cieście, tak.
Na pewno barszczyk z krokietami.
Ale już więcej nic?
Wódę?
No i wjeżdżamy na pole minowe. Pytanie, które dzieli Polaków bardziej niż polityka i to, czy sernik ma być z rodzynkami. Co wybrać? Winiary, kielecki czy może opcję numer 3?
Biorę zawsze winiary.
Kielecki jest najlepszy, bez dodatków.
Który jest najlepszy?
Który majonez by pani wybrała? Ponoć jakiś jest...
Ja na przykład kielecki zazwyczaj biorę.
Aha.
Przepraszam, że się wtrącam.
Hellmann's. Dziękuję ślicznie, wszystkiego dobrego państwu życzę.
Mimo że naród się wypowiedział, panowie stwierdzili, że muszą zrobić testy organoleptyczne.
Coś ci pokażę.
Dobrze.
Co tam wszyscy mówią, to se mówią, ale my musimy zrobić swój własny teścik. Zobacz, co mam do nadzieni. O proszę!
<laughs> Jak przygotował ty!
<laughs> Tam stanowisko testingowe.
Ej, byłem tylko siku.
Pierwszy.
Zróbmy babuni, bo nigdy nie jadłem.
Babuń. Mogą.
Ale taki mało wyrazisty moim zdaniem.
Czuć kwasową nutę na pewno.
Mhm, na pewno.
No takim... <laughs>
Ej! Tam jeszcze bardziej kwaśny. Ale ma smak. No i niby król ankiet.
Jezu. No i to się ba...
No nie. Nie. Jakbym korniszona jadł.
Piszcie, co wy wybieracie. Dzióbki. Mniam, mniam, mniam.
<laughs>
Werdykt zapadł i mam dziwne przeczucie, że panowie właśnie narazili się połowie populacji tego kraju. Ale cóż, prawda bywa bolesna. To były tylko zakupy, ale najważniejsze, że wracają na bazę cali, uśmiechnięci i z pieśnią na ustach.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
Nasze biuro na co dzień wygląda jak pokój studenta w trakcie sesji. Niby praca w re, ale wszędzie walają się talerze i kable. Zaraz zrobimy tu taki błysk, że Sanepid da nam gwiazdkę Michelin.
Do dzieła!
Metamorfoza na wysokim poziomie wymaga wysokich poświęceń. Drabina była dla słabych, więc zastosowaliśmy technikę na laptopa. Czułem wilgotną stopę Arciego w miejscach, gdzie nikt nie powinien jej czuć, ale jak to mówią, cel uświęca środki. Świąteczne ozdoby sprzyjają głębokim przemyśleniom. Krzysiu na widok pająka nie sięgnął po miotłę, tylko po doktorat z biologii, stwierdzając, że... A zresztą posłuchajcie.
Ale powiem wam szczerze, że na perspektywie lat uważam, że pająki ewoluowały. Naprawdę, kiedyś mieliście tylko takie pajęczaki długonogie, nie? Takie chude.
Ty trochę tak, te chude, długie.
No a teraz są
Prawie ich nie ma teraz.
Są, u mnie są, ale są też takie bydlaki, takie, że normalnie googlowałem, czy to nie jest jakaś tarantura z Australii.
Czas na naszą gwiazdę wieczoru. Może nie jest tak okazała jak ta z Instagrama i może przeszła traumę w bagażniku Smarta, ale jest nasza. Wjeżdża choinka. Szybkie odkurzanko, trochę magii montażu i patrzcie na to. Z syfilisu zrobił się wersal. No dobra, prawie. Dobra, koniec miziania się po bombkach i wieszania lampek. Wjeżdżamy na pełnej do kuchni, czyli tam, gdzie dzieje się prawdziwa magia.
Wróciliśmy ze sklepu, no i jak widzieliście, dzwoniliśmy wcześniej do znajomych, rodziny, co by tu przygotować.
Poszukujemy czegoś, co można zrobić na szybko.
Na szybko i znając mnie, coś słodkiego, żeby nie było tylko wytrawne rzeczy.
O.
Kutia. Składniki teraz widzicie na planszy, a ja lecę z tematem.
Dobra, to ja kruszę orzechy włoskie na mniejsze części.
Przekładamy, pyk.
To jest pszenica.
Tak, pszenica nasza. W sumie już proste kroki, bo ja łączę te składniki i będę mieszał, mieszał. Ale wracając do moich tych dodatków. Teraz musimy je ładnie przyprażyć, przypiec w tym oto urządzeniu, airfryerze.
Jezus, jakie to będzie dobre!
O Jezu. To jest mój twist w tej kuti, bo macie zazwyczaj skórki pomarańczowe, orzechy.
No.
To będzie kutia z Dominikany. To jest chips kokosowy.
Tropikalna kutia, tego jeszcze nie grali, nie?
<laughs> Tak. <laughs> Yeah.
Ja, ty, jak to pięknie już samo wygląda.
No, taka patera.
Generalnie pokroić ser, dodać trochę tych, no, winogron i można serwować na imprezce. Krok teraz prosty, trzeba to wszystko włożyć do airfryera i podprażyć.
Smażyć. A widzisz, bo ja jeszcze w kuchni jestem 3 miesiące, to stawiamy airfryera, cała moc 230 stopni i na 12 minut. I let's go! I będą piękne, rumiane. No, czekamy na nie.
A few moments later.
Ole się zrobiły, ty!
Ale kokos tu...
Kokos był biały!
Ja teraz przypomina mi co innego.
O, chłopie, no!
Jakieś jabłuszka takie małe.
Kokosa musimy dać dużo. Pyk. I mieszanka bakaliowa! Mamy to! I teraz pyk. Następnie patrz jaka widzisz, jakie to jest twarde?
Tu mamy mak w mleku.
O!
Wygląda trochę jak ziemia z ogródka.
<laughs> Zostają prawie że ostatnie dwa składniki miłości, które scalają to wszystko, powodują, że się w nich dzieje magia świąteczna i ode mnie słodyczowa. Mówili, lej jedną łyżkę. Znacie mnie, są trzy.
Czy ty kojarzysz Cinnamon Challenge?
O nie!
<laughs> Ponoć nie da się zjeść łyżeczki. Próbujemy, czy da się, czy nie.
O nie, to było 10 lat temu.
Ale
To nie było mądre.
jak się zadymił.
O kur...
Nie róbcie, to jest jak Sprite z bananem. On dochodzi do siebie, a ja teraz to dodam tak, jak powinno być.
Ta słodycz jest bardzo na takim środkowym poziomie, lekko poniżej. Ja bym z dwie łyżki dodał jeszcze.
Powiem ci szczerze, jak ja jestem słodycz, to ty jesteś...
Ale dawaj powiem.
Aż jestem w szoku.
Nie no. Słuchajcie, pamiętajcie, że to jest miód, a nie cukier.
Tak, to jest...
Więc nie żałujcie sobie. Będzie gitara. Dobra, to co? Wstawiamy to do lodówki. Lecimy zobaczyć, co tam słychać u panów.
Produkty mamy przygotowane. Jedyne, co jest niegotowe, to to, że z Olszewskim to się można umawiać. Umówiliśmy się na sweterki, a ty, żeś pan zapomniał.
Oj tam, oj tam. I zobacz, wiedziałem, że można na ciebie liczyć.
Bardzo proszę.
Tylko nie wbij we mnie, bo ja ciebie znam. Czuć magię, kurde!
<laughs> Szczerze, wolałem wziąć sweter.
To ty wyglądasz jak les!
Jak les.
Dinozaur z gwiazdą.
Jak les.
To są święta.
Tak. Zacznijmy gotować. Z racji tego, że przepis jest stary, no odzwierciedlamy go w domowych warunkach, więc pewnie coś naciągniemy, na czymś się nie będziemy znali.
Już nie, już.
Zdrowie widzów.
I tak można działać.
Czytaj i robimy krok po kroku.
Polędwicę piecze się dwojakim sposobem. Pierwszy z nich jest wyżyłowaną i naszpikowaną przywiązać do rożna, nie przekuwając nim, aby dziury przez całą nie zrobić. Drugi sposób. Wyżyłowaną polędwicę upiec na brytwannie, kładąc na rozpalone rumiane masło jak bewsztyk. Z początku nad otwartą fajerką, a następnie na wolniejszym ogniu na blasze, będzie więcej dopieczona.
No. Już według nowoczesnych zasad, bo nie mamy tej fajerki. 200 stopni, 25 minut. Będziemy sprawdzać, Arturze.
Do polędwicy dają się różne garnitury, jako to kapusta czerwona duszona w winie,
Znacie takie filmy z TikToka, że tak wszystko idealnie pasuje do siebie? U nas nie pasuje, patrzcie.
makaron włoski obsypany parmezanem. Dlaczego mi dałeś sam widelec, a sobie wziąłeś nóż?
Bo nie jestem kelnerem.
Będziesz mnie dzielił, ale widelec mi dałeś. Dobra. Jeszcze dodałeś troszkę soli.
Po męsku, nie?
Ale makaronik, połączmy to.
Aha. Kurde, to chyba we Francji tak jadali, nie w Polsce, wiesz?
Dlatego pani pisała do Anglii też książki.
Ale masło i parmezan to jest miks.
Osobiście nie wpadłbym na pomysł, nie wiem dlaczego, żeby zjeść z makaronem. No zawsze wiesz, dostajesz tak, bo ty często jesz.
Nie. Oczywiście, że tak. Jakiś pieczony ziemniak, cokolwiek.
Ziemniak, frytka, frytki stekowe, takie rzeczy. A do tej wołowinki ten makaron z parmezanem, no rozwala czachę.
To nie, no muszę jeszcze kawałek arczi, przepraszam cię.
Słuchajcie, druga odsłona świątecznych przepisów. Bardzo często się pojawiały krokiety od naszych tutaj ankietowanych, tak.
No? Ankietowanych.
Ale żeby oczywiście zrobić to w swoim stylu, czyli na szybko, wykorzystam placki tortilli i zobaczymy, czy będzie równie dobrze smakowało. Zaczniemy od może zrobienia farszu, czyli mamy cebulę, mamy pieczarki, wybierz sobie, co byś chciał.
Jako stażysta zawsze dostaje się cebulę.
Proszę bardzo.
Aha, o nie...
Uchronię cię przed płakaniem.
Dzięki.
No zobaczymy, czy to urządzenie cię nie przerośnie, wiesz.
No. <laughs>
Cebulka taka, wiesz, jak do farszu, żeby...
Przecież ja nigdy farszu nie robiłem. <laughs> Chyba nie połamałem.
Mi się wydaje, Krzysztof, że to zepsułeś.
Połamało się?
Nie połamało się, tylko połamałeś.
<laughs> Słuchajcie, 800 gramów pieczarek. No i jedna cebula duża, a druga jest, że jest niestety w przedbiegach. Dobra, Krzychu, dzięki bardzo za tą cebulę.
Proszę, służę pomocą!
Trzeba będzie sobie poradzić w tradycyjny sposób. Dodamy tutaj trochę do tego masła. Kieszeń do airfryera. Ustawiamy go 200 stopni i 10 minut powinno tu w zupełności wystarczyć. Jedziemy. A few moments later. Zobaczcie, co tu się stało.
Uhuhu.
Zobaczcie. Lekko się skarmelizowała.
Uwielbiam.
Weźmiemy się za pieczarki. Ale pieczarki nie mają takiego charakterystycznego aż...
Uwielbiam. Mają! Ja tu...
Mają swój, ale ten grzybowy taki, to się nazywa umami, takie umami. I żeby to nadrobić, można dodać do całości sosu sojowego.
A, masz rację, u mamy jadłem, u mamy.
Bo proszę cię bardzo, umami. Znowu dajemy do szuflady na 200 stopni i 20 minut. Królową, która będzie dalej uczestniczyła, nie bigos, to jest kapusta.
<laughs> Bigos?
Kapusta do kupienia po prostu w słoiku, gotowana. Więc żeby zaoszczędzić sobie czasu, ją po prostu przekładam do tych naszych pieczareczek i będziemy łączyć te smaki. Majeranek, dajmy takie dwie porządne szczypty. Użyjcie to, co lubicie, może to być sól, pieprz.
Ale...
Pamiętajcie, że po prostu pieczarki kochają, kochają pieprz.
<laughs>
I znów do airfryera, ale dosłownie na takie 5-8 minut. Tu nie chodzi o to, żeby coś się miało już zredukować, tylko żeby te smaki nam się po prostu połączyły. Ale jak to mamusia mówiła, nie stoi się, nie patrzy, jak się wszystko robi, to dawaj, zróbmy po prostu już podkład do panierki, tak jak do kotleta, czyli jajko, mąka i będzie bułka tarta.
A. No właśnie, bo tak no.
Lekko ostudziliśmy farsz i taka jedna konkretna łycha.
Ja bym tego nie zawinął.
Teraz boczki do tego i jak takie trochę ala burrito.
No. Daj mi jednego zawinąć, ja bym spróbował. Czy to nie mamy, bo nie ma możliwości na błąd? <laughs> Dobra, dobra.
Kręcisz.
Hopa.
Kręcisz, Rolo.
I jeszcze raz?
Bigos ci wypłynął bokiem.
Nie, no nie. Tak się starałem.
Miałem ser dać do środka. Dobra, to jest ewentualnie opcjonalna rzecz, jeżeli chcecie takie bardziej ciągnący farsz mieć.
<laughs>
No jak dwóch facetów, to jej trochę porządek jest, wiecie, na bakier, ale po co sprzątać dwa razy, jak można raz?
Zaraz to ogarnę. To pewnie, że tak.
Słuchajcie, wszystko trafia do airfryera i krokieciki z góry też jeszcze lekko trzeba spryskać olejem. 200 stopni i takie 12 minut. No i kochani, pozostało nam już tylko czekać, aż krokiety się zrobią, ale mam nadzieję, że zaraz smak nam to wszystko wynagrodzi.
Mówiłeś o tym, że jak robimy paszteciki w cieście kruchym, to gdzieś jest napisane, jak się robi ciasto krucho.
Tak. Tak. Tak.
I wy będziecie widzieć w skrócie, a ja przeczytam, jak się robi ciasto kruche. Otóż kolego, słuchaj.
Tak.
Wszelkie paszteciki robi się w cieście francuskim, półfrancuskim, nie wiedziałem, albo w cieście tak zwanym kruchym.
Które w następujący robi się sposób. Funt mąki, pół funta wypłukanego w zimnej wodzie masła, tak aby stężało, żółtko, trochę soli, kilka łyżek gorącej wody, która sparzy troszkę mąkę. Wyrobić razem dobrze, rozwałkować cienko, robić paszteciki po wierzchu, posmarować jajkiem rozbitym z wodą i wstawić w dobrze gorący piec na pół godziny. Wy to widzieliście, bo my wam zaoszczędzimy czasu. I teraz obracam na stronę paszteciki. No i lecę, panie Arturze. Ugotować trochę młodych, dobrych grzybów suszonych i usiekać na miazgę. Zagotować łyżkę masła, wrzucić cebulę usiekaną, podsmażyć następnie grzybki.
Aż do mózgu mi doszło. O!
Tak wyglądasz, jak ci dojdzie do mózgu.
O!
Parę łyżek śmietany. Jak ci śmietana smakuje? Dobra. Problem jest taki, który już ty nie masz, bo jak leci z buzi, to kapie na ziemię. Ale jak ktoś ma się brzuszek, to kapie na brzuszek.
Ja widzieliście to od początku, kurwa?
No nie, tak sobie zaczęliśmy nagrywać. Lecimy z dalszą częścią. Trochę pieprzu, soli, garść bułki tartej. Wymieszać na ogniu, żeby zgęstniało i układać na placuszki z francuskiego lub maślanego ciasta. Zwinę taki pasztecik, taki.
No elegancko.
Myślę, że będzie fajny, co? Może być tak, że trochę wyjdzie.
A ty takie jesz, jak się u ciebie robi te paszteciki? Takie? W takiej formie?
No właśnie nie robi, no właśnie się nie robi. U mnie się robi takie, ja mam wrażenie, że takie zamknięte bułki. Ale nie, możemy to zrobić tak. Zobacz, arczi. Zamkniemy taką landrynę.
No, no i super, no i jest git.
Tylko te kruche ciasto.
Jest kruche, już na tym etapie jest kruche.
No właśnie. Kurde, Andrzeju, co ty o tym myślisz?
Ale powiem ci, że nie widziałem tych trzech pasków, które porobiłeś.
No na niektórych 3, na niektóre 5. Mamy dolną, dużą szufladę. Rozłożymy to na płasko. Pyk, pyk, pyk.
Ale przedtem posmarować.
Smarujemy. Słuchajcie, 10 minut, 180 stopni. Będziemy sprawdzać. Powinno się to oczywiście zarumienić. I teraz jest miejsce na subskrypcję, teraz jest miejsce na łapkę w górę, a my teraz mamy miejsce, żeby posprzątać.
A few moments later.
Czy kiedyś słyszeliście takie hasło? Nadajesz się na tarcie chrzanu.
Oczywiście.
Słyszeliście to?
Często.
Myślałem, że tylko ja to słyszałem.
U mnie pani chemiczka zawsze mówiła, co? Wy się nadajecie na tarcie chrzanu.
No na mnie też tak mówili.
Tarliście kiedyś chrzan?
Ja nigdy.
Nie było potrzeby, nie?
Dobra, trzemy chrzan, panowie.
Czy nie?
To jest ciekawe, że to pachnie identycznie jak słoik.
No nie wiem, to chyba wolałbym ten prawdziwy.
Ale ładnie w sumie, ale mam ochotę na chrzan. Nie wiem, co się wydarzy, jak się trze chrzan.
No bo jak się nadajesz do niego, to znaczy, że jesteś dobry.
Nie, ponoć ma być to ciężkie przeżycie.
Tak słyszałem przynajmniej od swojego teścia, że ubierał okulary do nurkowania.
Powiem ci, że w takiej fabryce bym nie wytrzymał długo. Ale czujesz to?
Ale to jest piękne. Dobra, powąchajmy, co ocaliśmy.
Ujo.
O!
Jemy?
Ale spróbuj, no.
Ole wasabi!
Aż drętwieje usta!
Mam, panowie, propozycję. Zróbmy chrzan. Jak zrobić domowy chrzan?
1. Obierz świeży korzeń chrzanu i zetrzyj na tarce o drobnych oczkach. Do utartego chrzanu dodaj sól, cukier oraz sok z cytryny lub ocet jabłkowy. Zalej wrzątkiem, kilka łyżek, do uzyskania pożądanej konsystencji i dokładnie wymieszaj.
Ale wiecie co, teraz pani od chemii twoja, moja pewnie od fizyki, ona nas komplementowała. Przecież tylko twardziele się nadają do tarcia chrzanu.
O kurde, ale powiem wam szczerze, że ja nie zjem przy tym.
Arci, każdemu taką samą porcję.
O nie, no, ale dobre.
Ale chyba salowa.
Ale idealny.
Dyma.
Idealnie słodki.
O! Idzie!
No to chuj.
Ale dobre. Nosimy nasze dzieła na salony, siadamy, luzujemy paski w spodniach. Uważajcie, to ruch taktyczny i naprawdę go wam bardzo polecam. Odpalamy tryb święta. To jest książka z 1890 roku. Jak trzeba być było zarobionym, żeby sobie takiego steczka na
No.
No.
Wigilię elegancko.
Pizza była na stole?
Ale tam jest napisane bardzo wiele wzmianek o gospodyniach. Jest dużo porad w tej książce dla gospodyń, więc to nie jest tylko dla szlachty. Może tam po prostu, wiecie, dla nas teraz polędwica z wołowa to jest szczyt, bo tam każdy miał krowę pewnie, nie?
Ty!
<laughs> No.
Na co miał mieć parówki, sokoliki? No, prędzej jadł polędwicę z krowy niż parówki.
Kto miał każdy krowę?
Do kapusty wlaliśmy, no, taką jedną kankę wina.
Kurde.
Trochę suszu.
Mhm.
Panie...
A dla mnie ostre trochę było, no byłem ciekawy tego. Makaron mleczny taki dobry.
Piękna sprawa. Bardzo często próbuję zrobić steka takiego medium rare. 30 sekund to jest już normalnie masakra, nie?
Co ty gadasz?
Jest różnicy na robienia na patelni.
Ale w airfryerze spoko wyszło.
No, na mięsko, jak jest różowe w środku, to od razu mówię, no, że to w airfryerze to jest masakra.
Że wyszło? Bo airfryerek, no.
Słuchajcie, jak jest barszcz, no to w takim razie krokiecika do barszczu.
No, to po krokiecie.
Dawaj, bardzo, bardzo,
Czego wstawać,
Proszę poczęstować się.
bardzo, bardzo chcę. Kurde.
O Boże.
Ty, to dobry taki jakby bigosik był w środku.
Gotowana. Ciasto nie jest naleśnikowe, tylko jest tortilla. No
Ale
Kruche.
i teraz powiedz, czy wyczuwasz taką diametralną różnicę, że to jest robione...
jaja.
No wyczuwam. Zajebiste.
No.
Lepsze.
No.
Jakie genialne. O kurde.
Tak jak jedno.
Zapraszam dalej.
No to my mamy ten sam deseń, bo też mamy kapustę i grzyby.
No. Steciki?
O!
Zajechało Francją elegancją.
No.
O, pieczara wjeżdża.
No grzyby z lasu, jakie pieczarki?
No, ale w sensie grzyby, no.
Prawdziwe grzyby?
Mhm.
O wow. Teraz ryzykuję. <laughs>
A ty nie jesz grzybów? No to zobacz, już jesz.
Grzybu. Jakby to było nasze ostatnie spotkanie, nie? <laughs>
Dobrze, no to jedziemy z deserkiem. Powąchajcie, popróbujcie, częstujcie.
Ale pachnie ładnie prażonym czymś.
Jakbym tą drożdżówkę z makiem dostał się do samego nadzienia.
W nasze kruche ciasto to wsadzić.
Najlepsze nadzienie do drożdżówki. W ogóle orzechy prażone w jakikolwiek sposób, czy na patelni, czy pieczone, są genialne.
No.
W życiu tak dużo nie zjadłem tego dania.
<laughs>
Przysięgam.
No, super, to bardzo mi miło, dziękuję.
Napiszcie nam w komentarzach, jak u was w domu, jeżeli jecie kutię, jak się je kutię, co się do niej daje. Ten kokos to już jest game changer, ale może jeszcze ktoś daje prażony słonecznik, nie wiem, wymyślam. Panowie,
Staraliśmy się.
Aż się rozpłynęło.
zdrowie naszych widzów.
Ale powiem wam, że działo się, co?
Patrzę na nas i mam taką refleksję, że w tym całym przedświątecznym amoku, gdzieś między szukaniem prezentów a walką o miejsce parkingowe łatwo zgubić to, o co w tym wszystkim chodzi. Wmawiają nam, że święta muszą być jak z reklamy Coca-Coli.
Dzisiaj udowodniliśmy sobie, że to bzdura, że klimat świąt nie mieszka w idealnych dekoracjach, że Wigilię można zrobić skromnie, często w biegu, z choinką, która gubi igły i niekoniecznie z 12 daniami. I wiecie co? To jest okej, bo ta dzisiejsza Wigilia smakowała lepiej niż niejedna wystawna kolacja planowana tygodniami. Nieidealna, chaotyczna, trochę przypalona, ale prawdziwa. Rozejrzyjcie się. Może macie obok siebie kogoś, z kim dawno tak po prostu i szczerze nie gadaliście, bo jak zawsze nie było czasu. Na końcu dnia nie liczy się to, co leży na stole, ale to, kto przy nim siedzi. Najlepszych prezentów nie znajdziecie pod drzewkiem. Najlepszy prezent to czas, więc zwolnijcie, odłóżcie te telefony i po prostu bądźcie. Razem i dla siebie.